Siema, w dzisiejszym odcinku będziemy zgadywać najobrzydliwsze rzeczy na ślepo i zobaczymy, komu uda się zgadnąć więcej potraw.
Stary, tego jeszcze nie było, nie? Jestem tak ciekawy tego odcinka. Jeszcze w tych opaskach, człowieku, nic nie widać.
To może być obrzydliwe, tak szczerze mówiąc. Dokładnie mamy specjalne opaseczki.
Ej, ale to będą obrzydliwe rzeczy, czy też dobre, kwaśne?
Różne.
Będą nie tylko obrzydliwe.
To będą różne rzeczy. Dobra, już mamy zakładać opaski?
No ja już założyłem.
Tak, już załóżcie. Jeżeli zgadniecie, dostajecie punkt, a jeżeli nie, to musicie zjeść rzecz, którą wąchacie.
O kurde, ja już czuję, stary, jeszcze.
Ale śmierdzi, co to jest? Ale śmierdzi.
To jest jakaś kapusta?
O!
Gdzie to jest w ogóle? Żebym... O, dobra, tu mam talerz. Ty, ja nie wiem, co to jest.
Ej, a teraz nie czuję. Tak mi śmierdziało, a jak wącham z bliska, to nic nie czuję.
Nie, stary, to jest... Ja obstawiam jakąś kapustę, jakiś ogórek, ale jest takie drętwe, takie...
To jest kapusta kiszona? A można to polizać?
Nie.
Na razie jeszcze nie.
Nie, to nie jest na pewno kiszona. Kiszona, czuj, że to jest kiszona, to jest bardziej, stary, jak trawa.
Kapusta kiszona dla mnie to jest.
Ja to cebulkę czuję. Czuję cebulkę.
Czyli ty mówisz, że cebula, a ty mówisz, że to jest kapusta kiszona.
Biała, biała kapusta.
A ja mówię cebulka.
Zdejmijcie opaski.
Co to jest?
Oh man. Mogę to liznąć?
Możesz.
Musimy.
To jest guacamole.
Ej, to spoko. O.
Czemu to tak śmierdziało? A dla mnie to jest dobre teraz, jak to liznąłem.
Zdecydowanie wolałbym guacamole z czymś. Ale stary, dobrze powiedziałem.
O, naczosy jakbyście nam zaserwowali, chłopaki, to byśmy byli bardzo wdzięczni.
Proszę bardzo.
Co my tu mamy?
O, znowu!
Tak? Ja jeszcze nie zacząłem wąchać, stary. Uwaga. Jakaś ryba?
Aha.
Nie, to jest na pewno jakieś mięso. Ja obstawiam jakiegoś kabanosa, stary. Oj, szyneczka?
Faktycznie.
Szyneczka jakaś? Coś jakoś?
Nie, kabanos to jest.
Nie, ja już wiem, co to jest. Ja czekam, co ty powiesz. Ja już wiem, co to jest.
Dla mnie to jest kabanos wieprzowy, taki z tych większych kabanosów.
To jest twoja ostatnia odpowiedź?
Tak.
Oscypek.
Zdejmijcie opaski.
What the fuck, man?
<laughs> Ale mogę i tak to zjeść?
Możesz, ale Ernest musi.
Muszę to zjeść?
Kurde, ale to jest takie...
Tak, gryza musisz wziąć.
Ale on nie jest zrobiony, stary.
Jak nie?
Nie?
Ser nie może nie być zrobiony.
1-0 w punkcikach, widzowie, 1-0.
Ale jestem ciekawy, czy zgadniecie.
Ja też jestem ciekawy, czy to zgadniemy. Już stoi przede mną?
Jeszcze nie? Pokazywałem widzom najpierw.
The fuck is this?
Widzowie, piszcie koniecznie w komentarzach, co byście zjedli. Aż tak? <laughs> A to czekaj. To jest, stary, wali jak skarpeta.
Co to jest?
To wali jak skarpeta, stary.
Jak skarpeta, no.
Ale wali, nie? Co to jest? Ej, czekaj, poczekaj, zobacz na to. Tego jest dużo. Czy to jest, Miłosz, karma jakaś dla psów czy kotów?
Nie, to jest nawet bardzo dobre, powiem wam.
O, stary.
Tylko nie w takiej formie, jak macie teraz.
A można to dotknąć?
Można dotknąć, możecie.
Ale to wali. To dotknij pierwszy i powiedz, co czujesz.
Co to kurde jest? Wiem, co to jest.
Wiktor, jeszcze twoja, tutaj wyczuj sobie.
Widzowie, ja nie wiem, co to jest.
No to Ernest?
Beef jerky.
Nie! No gdzie?
Beef jerky.
Zdejmijcie opaski.
Ja nie wiem, co to jest.
A. What?
O!
Pieczary, dawaj.
To są suszone grzyby po prostu.
Lecimy, stary, z tym.
One nie mają smaku w ogóle. Ale smród był straszny. Już jest przede mną?
Tak, obaj macie.
Co to kurna?
Konsystencja?
To jest jedzenie, nie? Ogólnie.
Ja to dotknąłem.
<laughs> A nosem?
Dotkniesz to?
Czekaj, bo to jest... To ma dziwny smak, zapach stary.
Jak dotkniesz, to chyba od razu poznasz, co to.
A, kurna, no. Za łatwe. Kurde, poznałbym bez dotknięcia.
Cicho, cicho, nie mówcie, bo ja nie wiem. Mogę dotknąć?
Tak, Ernest też dotknął.
Kurna.
Czy to jest...
Mogłem zgadywać ten, po prostu.
Poczekaj, bo ja wiem, co to jest. Stary, nie pamiętam, jak to się nazywa. Rzeżucha. O, rzeżucha. To jest rzeżucha.
No, prawie dobrze, stary.
A ty co mówisz?
No bo w sensie to nie, to jest coś jak rzeżucha, ale ogólnie to są kiełki po prostu.
Tak, kiełki, to prawda.
No.
Ale rzeżuchę też zaliczam.
No To nie jest rzeżucha, to są kiełki.
Przecież to jest rzeżucha, stary.
Szczerze nie wiem, czy to nie jest... Nie, to chyba jest rzeżucha ogólnie.
To jest rzeżucha, no widzowie.
Ej, ale też wam pachniała taką mokrą ścierką po prostu?
Tak.
Tak, dokładnie.
Taką mokrą ścierą, co nie wysuszona.
Mokra ściera.
To nie jest rzeżucha.
A ja bardzo lubię kiełki i nie spodziewałem się takiego zapachu w ogóle.
Ej, ale to nie jest rzeżucha, chłopaki.
No, ja z Miłosz się niestety też zgadzam.
Mogą być kiełki z rzodkiewki w takim razie.
Niestety jest 1-1 w punktach, widzowie.
I one są.
Już jest?
Tak.
To jest coś twardego, stary, ciężkiego. Okej.
Kurna, tak znam ten zapach dobrze. Dobra, ja wiem, co to jest.
No nie bądź taki, czekaj.
<laughs> Jaki pies.
<laughs> Jaki pies, kur...
No, co wyniuchałeś tam?
Kurwa, ja nie wiem, co to jest. To jest, stary... To jest jakiś sos, ale jest za ciężki na sos.
To jest coś z sosem, to prawda.
O! Ty to wiesz, co to jest w takim razie?
No.
Cały czas?
No.
Dobra, Ernest, to mów, co to jest.
No to jest salsa mexicana.
Nie, stary. Salsa, to jest za ciężkie na salsę. To ma sos, ale bardziej ketchupowy.
To nie jest salsa. Pozwalam wam w takim razie włożyć palec w to.
Gdzie to jest? O! Co to było? Stary. Czego ja dotykam? O fu. To jest jakieś ciasto?
Czekaj, ten.
Ja nie mam pojęcia, co to jest, Miłosz.
Jak to się nazywa? Jak to się nazywa? To jest robione z ciecierzycy, to jest to?
Nie, no nie. Albo mówisz, stary, pełno, co to jest, albo...
Humus!
Tak, to jest hummus, dobrze.
To mo...
Jest!
Uuu, no to ja bym nie wiedział.
Humus, dokładnie.
Ale on jest... Ale faktycznie, bo on jest z takim sosem pomidorowym, także salsa meksykana było w
O!
No.
dobrym kierunku. Proszę bardzo.
Ja zawsze sprawdzam od razu talerz, jaki jest, wiesz, ciężki, czy co to jest.
Nic nie czuję.
To nie ma zapachu w ogóle, Miłosz.
Musisz bardzo blisko przyłożyć nos.
A nie wiem, jak jest, nie wiem, gdzie mam nos, nie?
Kurde, chyba wiem, co to jest.
Ty czujesz coś w ogóle?
Tak, no.
Ja nie. Miłosz.
To weź sobie na palec tego, weź wziąć sobie na palec obaj i wtedy powąchać z palca.
No ja wiem, ale kurde no. Od razu wiadomo, co to jest teraz już zupełnie.
To ty jesteś jakiś super mądry, stary. Ja nie wiem, co to jest.
To jest tak easy.
Wiktor, masz jakiś pomysł, co to może być?
Jak tego jest? O, to jest takie galaretkowe i to są kuleczki. To nie jest jakaś ikra?
Dobrze, to jest kawior. Ernest, tak, Ernest też tak wiedział.
Kawior. No kurde, czemu tak ułatwiasz, stary? Daj najpierw strzelić bez dotykania. Bo potem po dotyku wszystko możesz odgadnąć, stary.
Ale to ja dobrze powiedziałem.
Ale bo faktycznie bardzo, bardzo, bardzo słabo pachnie.
Nie, ale ja czułem, stary, od razu.
Dobra, uwaga, teraz macie wypełnione po brzegi szklaneczki.
O kurna, to jest kieliszek? Tak, kieliszek.
Tak, kieliszek taki wąski.
No ale łatwe!
Mam to wypić?
Ja pierdzielę.
No, koncentrat pomidorowy albo zupa pomidorowa. Nie pomidorowa, tak, pomidorowa.
Dla mnie to jest pasata.
Co?
Pasata, no.
Nie, to jest...
Konkretnie, stary. Pasata.
Dla mnie to jest...
Dla mnie to jest pasata.
W sensie...
To jest pomidorowe, to jest jak zupa pomidorowa albo koncentrat pomidorowy.
No dobra, jeżeli to jest koncentrat pomidorowy, Wiktor dostaje punkta, jeżeli to jest pasata, to ja dostaję punkta.
Dobra, podnieście opaski. To jest, chłopaki, sok pomidorowy.
Ja nadal nie wiem.
Sok pomidorowy, bez punkta, stary.
No ale to, no dobra.
No bez punkta, no.
Myślałem, że chociaż pół punkcika dostanę.
A to obaj musicie wypić teraz.
O!
A, dobra, let's go.
Do dna?
No, to jak?
O!
Jedna z moich ulubionych rzeczy, jakie istnieją. Ogólnie, tak.
Serio?
Mam talerz. To jest coś mega ciężkiego. Ja najpierw tak badam samym talerzem, co to może być. I teraz podchodzimy do niuchania. Dotknąłem brodą. Mogę dotknąć? Nie wiem, co to jest.
Bardzo dobrze znam ten zapach, ale nie wiem.
Znasz ten zapach? Stary, mi to pachnie znowu zupą. Jakąś warzywną. To jest jakieś warzywo tu.
Dla mnie to jest gulasz, stary.
Nie, no co ty, gulasz?
To pachnie jak karkówka dokładnie.
Nie, to w ogóle nie czuć grilla, stary.
Ale nie z grilla. Jak karkówka duszona, stary. No, taka.
Nie, ja czuję jakiś por. Ja czuję jakieś warzywo.
A to przyjemnie według was pachnie, czy nie?
Przyjemnie, bardzo ładnie, no.
Znaczy jest takie w skali od 0 do 10 przyjemności tak na 6, nie? Tak to oceniam.
No na pewno to jest mięso. To jest mięso pewnie jakieś z konserwy, stary, w sosie pomidorowym czy czymś takim.
Trochę masz rację jak mięso, ale nie karkówka, tylko taki suchy kurczak. Suche udko z kurczaka, z piekarnika.
O, albo bez kitu. Jak teraz to powiedziałeś, to faktycznie kurczak.
Co nie? Czujesz? Tak?
To może to jest udko z kurczaka jakieś, stary.
Nie, ale... Słyszysz?
Co, a co ty z tym robisz?
Ruszam talerzem. To jest jakaś papa. To nie jest stary... To się nie zachowuje jak kurczak. Jeszcze coś jeździ w ogóle po tym talerzu dookoła.
No to może właśnie to jest ten, udko z kurczaka.
Dobra, proszę odłożyć talerze i ostateczny werdykt.
A możemy dotknąć jeszcze? Czy już średnio?
Jak źle zgadniecie, to pozwolę wam dotknąć.
Dobra. To jest stare jakieś warzywo. To nie jest mięso. To pachnie jak mięso, ale konsystencją, ruszając talerzem, nie jest jak mięso. Ja obstawiam, że to jest jakaś... To nie jest zupa. Co jest w zupie? Jakiś makaron? Nie, jakiś... Ja obstawiam, Miłosz, że to są po prostu jakieś warzywa.
Okej.
Ja, że mięso takie posiekane w sosie.
Ja też obstawiam, że warzywa, ale w formie jakiejś surówki, coś takiego.
Dobra. Pozwolę wam dotknąć w takim razie.
No. O fu.
Co to jest?
Fu. O fu.
<laughs> Coś tego tak odstawało, człowieku.
O fu. Ale tak, no już wiem, co to jest, no.
Co to jest?
No mięso w galarecie.
Dobrze.
Serio? Ja nie wiedziałem.
<laughs> Tak.
Ja tego nie zjem.
Dawaj, kawałeczek mały.
Ale nie zgadłeś, stary.
Mały kawałeczek, stary.
Dobra, możesz zostawić mnie, to zjedz samą galaretkę.
O, jeszcze gorzej, widzowie! Dobra. Jakaś gelato. Dobra.
Gelato!
<laughs>
Myślałem, że powiesz, że to jest dobre.
Połknięte.
No brawo.
Nie, widzowie, ja jestem taki... Mam podniebienie wręcz księcia, więc... <laughs>
To jest chyba runda na czas teraz. Będą dwie rundy na czas. Kto pierwszy mi powie, ten wygrywa.
Dobra.
Dobra.
Czekajcie, jeszcze nie wąchajcie. Nosy w górę, nosy w górę.
No.
I start.
O, ale wali znowu jakaś konserwa, jakaś ryba, stary, tam jest!
Wali potem. Czemu na czas, kur... Ja nie mam pojęcia, co to jest.
Jezu, jak to wali, stary, w ogóle!
Gówno, na które się ktoś spocił, stary. Ale także wyciskał ten pot, stary, na to gówno, nie?
Nie wiem, Miłosz, jak my to mamy się ścigać? Możemy strzelać hasłami?
Nie no, w sensie to jak myślałem, że będzie mniej problemów z tym.
<coughs> Stary, ale to jest obrzydliwe, ja tego nie chcę. Nie, my to musimy zjeść, stary, jak nie zgadniemy.
A co wtedy to było, co tak waliło podobnie?
Grzyby. Miłosz, ja nie wiem. Nie wiem, to jest...
No to dotknij, no nie no, jak dotkniesz, to będziesz wiedział. Możesz ugryźć, stary, bez dotykania możesz ugryźć to.
Nie, zżygam się, jak to zrobię.
Nadal nie wiem, co to jest.
Nie wiem, nie wiem. Zdejmujemy opaski.
No to zdejmujcie.
Co to jest?
Sernik?
A, ser pleśniowy, dobra, ale teraz to nie jest obrzydliwe.
I myślałem, że to jest sernik. Jak?
Nie jest najgorszy, tylko śmierdzi. Ale nie smakuje mi.
Dawaj, Miłosz, za dwa punkty ta runda.
No ale to będzie bardzo łatwa. Uwaga.
Ja już czuję. Ogórek kiszony.
Kapusta kiszona.
Tak, kapusta kiszona, no.
<laughs> A to nie było kto pierwszy zgadnie?
Nie, bo ja się nawet... Ja się, stary, nawet tak, wygrałeś. Ale jak Miłosz się zbliżył, nawet nie wąchałem, od razu poczułem, że kiszone, dlatego strzeliłem, że ogórki, nie?
Dobra, zdejmujemy. No.
<laughs> To Wiktor, honorowy w takim razie gryz.
Ale to jest zarąbiste akurat, stary.
Dobra, dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się już w kolejnym. To było na tyle. Na razie.